Radomiakowi kibicuje eSuperfood.pl. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.
Dzień dobry, rozpoczynamy konferencję prasową przed jutrzejszym meczem 19. kolejki PKO BP Ekstraklasy Radomiak Radom Lech Poznań. Tradycyjnie z nami jest szkoleniowiec Zielonych, pan Maciej Kędziorek i tradycyjnie, zanim przejdziemy do pytań od zgromadzonych dziennikarzy, kilka słów od trenera o kolejnym tygodniu przygotowań i właśnie przed tym ostatnim meczem Radomiaka w 2023 roku.
Dzień dobry, witam serdecznie. Damian przed tą konferencją prosił mnie, żebym coś powiedział, może dzisiaj coś zdradził, jakąś tajemnicę, więc pójdę za tym jego prośbą i dzisiaj wyjątkowo mogę zdradzić, że Krzysiek Bąkowski nie będzie w kadrze na mecz, bo takie są zapisy między klubami. A tak poważnie mówiąc, to jesteśmy po tygodniu pracy. Mecz z Górnikiem dał nam sporo materiału do analizy. Wyciągnęliśmy wnioski, natomiast teraz przed nami rywal z najwyższej półki, Lech Poznań. Zespół, na którym ciąży presja wygrania tego meczu, bo to jest faworyt. Zespół, który jest po porażce w meczu u siebie, po dwóch porażkach w meczu u siebie i to oni są, biorąc pod uwagę budżety klubowe, no to Lech jest tutaj zdecydowanym faworytem i Lech ten mecz myślę, że musi wygrać. Tego oczekują kibice poznańscy. Wiem, jaka tam jest presja i wiem, jak tam są duże oczekiwania i myślę, że każdy inny wynik będzie dla nich rozczarowaniem. A my postaramy się, żeby to rozczarowanie nastąpiło. Tak jak w poprzednich tygodniach pracowaliśmy mocno pod rywala. Mamy wiedzę, mam wiedzę, nie będę tu ukrywał, jak Lech gra. Wiadomo, że ta jakość piłkarska jest na wysokim poziomie, ale też wiemy co nieco o słabszych stronach Lecha i jak w każdym poprzednim tygodniu, tak teraz pod to się przygotowywaliśmy i myślę, że też czymś Lecha zaskoczymy. Co do personaliów, to wszyscy poza Krzyśkiem Bąkowskim wspomnianym wcześniej są do mojej dyspozycji, co cieszy. Jest rywalizacja w zespole. Dzisiaj mieliśmy możliwość trenowania na boisku naturalnym, co też cieszy. Zaczęło się od śniegu, skończyło się na słońcu, także mam nadzieję, że tak samo będzie w sobotę, że skończy się słońcem.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań, proszę.
Rafał Jończyk pod Gołębnikiem. Powiedział pan, że w Poznaniu jest dość duża presja, a chciałem wiedzieć, co pan czuje. Czy ten mecz wyzwala w panu jakieś dodatkowe emocje, dodatkową motywację, czy może też presję?
Nie wiem, czy dodatkową motywację, bo myślę, że mecz z Górnikiem czy z Widzewem, myślę, że tutaj będę podobnie do tego meczu podchodził, chcę po prostu ten mecz wygrać. Natomiast też z drugiej strony jestem tylko człowiekiem i biorąc pod uwagę to, że spędziłem w Poznaniu 2,5 roku, że znam tam wszystkich bardzo dobrze, łącznie zaczynając od sztabu poprzez zawodników, to na pewno ten aspekt będzie gdzieś tam z boku, ale dla mnie najważniejsze jest, żeby w tym meczu zaprezentować się z dobrej strony, żeby wygrać, żeby zapunktować i na tym się będę skupiał i o tym będę myślał, a myślę, że po meczu wtedy będzie czas na to, żeby te sprawy pozasportowe gdzieś, żeby porozmawiać parę minut, czy złożyć sobie życzenia świąteczne.
Powiedział pan, że wszyscy zawodnicy są do dyspozycji. W ostatnim meczu Krystian Okoniewski zrobił bardzo fajną zmianę. Chciałem wiedzieć, czy on lub jakiś inny z młodzieżowców będzie w kadrze na ten mecz.
No ktoś tam w kadrze będzie na pewno. <clears throat> Zawsze staram się na tych młodzieżowców patrzeć trochę, przyglądać się im. Krystian Okoniewski, tak jak powiedziałem na konferencji po meczu, dał bardzo dobrą odpowiedź na to, że nie był w dwudziestce na mecz z Widzewem. I w tym tygodniu również uważam, że wyglądał nieźle, ale mamy nie tylko Krystiana Okoniewskiego, mamy również Molendowskiego, mamy Snopczyńskiego, mamy fajnych, fajnych młodych chłopaków, którzy za jakiś czas mogą być przyszłością tego klubu i teraz moja w tym rola, żeby tych chłopaków rozwijać.
Dziś klub poinformował o rozstaniu z Frankiem Castanedą, o czym informowaliśmy my także wczoraj na naszym portalu. Chciałem wiedzieć, czy to w jakimś mierze była pańska decyzja, czy być może to była decyzja zarządu lub zawodnika.
To była nasza wspólna decyzja. Przychodząc tutaj wiedziałem, że ta kadra na niektórych pozycjach jest dość szeroka, a na niektórych jest dość uboga. I jeśli chodzi o napastników, to biorąc pod uwagę to, że mamy dwóch świetnych, wysokich napastników, do tego mamy młodego Okoniewskiego, Snopczyńskiego, no to pięciu napastników uważam, że to było za dużo. Frank też jest zawodnikiem ambitnym, który chce grać jak najwięcej, ja mu tego nie mogłem zagwarantować i doszliśmy do wniosku, że najlepszym rozwiązaniem będzie rozstanie się.
Szymon?
Szymon Janczyk weszło. Ja pociągnę temat jeszcze Franka Castanedy. Czy Radomiak musi trochę lepiej dobierać piłkarzy pod kątem tego, jaką jakość dają i ile zarabiają, no bo to jest istotne, żeby zbalansować kadrę w ten sposób.
Nie wiem do końca, nie rozumiem do końca tego pytania, natomiast uważam, że Frank Castaneda to jest dobry piłkarz, co zresztą pokazał grając w Warcie Poznań. Natomiast czasami tak jest, że nie w każdym miejscu się tą dyspozycję do końca potwierdza. Też myślę, że no tutaj problemem Franka Castanedy był Pedro Henrique, który ma za sobą bardzo dobrą rundę. Wcześniej to był Rosza, który też miał bardzo dobrą rundę i myślę, że Frank to jest dobry piłkarz, tylko po prostu no, trafił na lepszych od siebie rywali.
No tak, ale on grał też na dziesiątce, na skrzydle. Nie, trener nie widział go jakby w swoim modelu gry na tych pozycjach innych niż napastnik?
Akurat na tych pozycjach, o których mówimy, mamy też dobrych zawodników.
I jeszcze do tego kilku zawodników jest kontuzjowanych, więc uważam, tak jak mówiłem wcześniej, uważam, że na niektórych pozycjach mamy zawodników może trochę za dużo, ale na innych może trochę za mało. Akurat Frank wpisuje się w tą kategorię może trochę za dużo.
Okej, rozumiem. Lech Poznań w ostatnim czasie notuje lekką zniżkę formy i też jak patrzymy na wyniki, jak patrzymy na jakieś bardziej zaawansowane statystyki, jak pan to zdiagnozuje? Z czego to może wynikać?
Diagnozował nie będę, bo tak jak powiedziałem, dopiero trzeci mecz w Ekstraklasie przede mną i bardzo mocno się bronię przed tym, żeby tu nie oceniać nikogo i żeby nie wchodzić w takie buty mędrca, bo uważam, że jeszcze dużo pracy przede mną. Natomiast to jest dobry zespół, zespół oparty na bardzo dużej jakości, zespół zbudowany w sposób bardzo, bardzo rozsądny, gdzie jest dwóch bardzo dobrych zawodników na każdą pozycję. Ale zespół, na którym ciąży presja, oni tu muszą przyjechać, oni tu muszą wygrać i my chcemy być sprytniejsi, chcemy to wykorzystać.
Dużym handicapem będą dla was problemy na dziewiątce Lecha, bo Mikael Ishak, Filip Szymczak no nie są w optymalnej dyspozycji. Jeszcze jest Artur Sobiech, który no też jakby formą troszkę nie dojeżdża.
To tylko Artur mało gra. Artur to jest bardzo wartościowy piłkarz, bo Artur też robi dużo takiej pracy poza zdobywaniem bramek, to robi też dużo takiej pracy w defensywie, w pressingu, w graniu na siebie, no ale kto by nie grał, czy to będzie Sobiech, czy to będzie Szymczak, czy to tak jak myślę Marchwiński, to my musimy być gotowi na każdy wariant. Jeżeli chcemy wygrywać z Lechem, to nie możemy się zastanawiać, nie możemy się martwić, rozpatrywać, tylko musimy być przygotowani na każde rozwiązanie i musimy zagrać bardzo mądrze w obronie i nad tym pracowaliśmy w tym tygodniu.
No chyba nie zdradzę tajemnicy, czy trener nie zdradzi tajemnicy, jak zapytam, czy pomysł na Lecha będzie trochę podobny do pomysłu na Górnik, na Widzew, czyli do takiej troszkę cofniętej gry, może nie jakiegoś bardzo cofnięcia się pod szesnastkę, ale jednak w dużej mierze bazowaniu na kontratakach, na tym, że to rywal swobodniej czuje się operując piłką.
<clears throat> Myślę, że pomysł zarówno na Widzew, jak i Górnik był, w mojej ocenie, był zupełnie inny, bo z Widzewem chcieliśmy wykorzystać to, że Widzew grał w strefie i zmieniać strony, przegrywać ich, wykorzystywać wolne przestrzenie. Natomiast z Górnikiem, który bardzo mocno był skupiony na kryciu 1 na 1, chcieliśmy tą przestrzeń sobie tworzyć poprzez zupełnie inne ruchy, więc jeśli chodzi o ofensywę, to były dwa zupełnie inne pomysły. Natomiast jeśli chodzi o defensywę, już kiedyś o tym mówiłem, ja bym chciał w defensywie być w miarę stały, w miarę taki sam, w miarę oparty na zasadach, które się tutaj nie będą zmieniały. Więcej luzu, więcej zmian, więcej będziemy kreowali w ofensywie i tam będą różne pomysły. Natomiast w defensywie będziemy raczej zespołem, który będzie grał w sposób bardzo podobny i bardzo powtarzalny. Więc myślę, że w ofensywie to był inny pomysł i teraz na Lecha też będzie inny pomysł, bo Lech gra jeszcze zupełnie inaczej niż te dwa zespoły.
Lech jest trochę taką mieszanką tego, co robił Widzew i tego, co robił Górnik, ale pomysły mamy trochę inne, więc będziemy też chcieli w inny sposób to wykorzystać.
Trener wspominał już, że wszyscy zawodnicy są do dyspozycji, a jak wygląda to w przypadku Jana Grzesika? On cały tydzień trenował z zespołem, to było jakieś lekkie przeziębienie, które go wykluczyło z tego poprzedniego spotkania.
Tak, to były jakieś takie sprawy, jakich jest chyba teraz pełno wszędzie dookoła. Był to jakiś delikatny wirus, ale już wszystko w porządku. Janek to jest 200% profesjonalista, więc mam go do swojej dyspozycji.
Biorąc pod uwagę, że to ostatni mecz rundy jesiennej, później przerwa zimowa, jak będzie wyglądał ten okres? Czy już planujecie jakieś też ruchy kadrowe? No bo to odejście Franka Castanedy też jest jakimś zwiastunem tego, że trener zaczyna układać zespół po swojemu.
No tak, no każde okienko transferowe, każdy trener by chciał, żeby to okienko wyglądało tak, że udaje się odejść zawodnikom trochę gorszym, a ściągnąć tych zawodników lepszych, żeby podnieść rywalizację w zespole. I naszym celem będzie również to, żeby iść w tym kierunku. Natomiast co do personaliów, na dzisiaj tak jak mówiłem wcześniej, my cały tydzień pracujemy nad meczem, skupiamy się na meczu, na dzisiaj skupmy się na tym Lechu, a po meczu myślę, że przyjdzie na to czas, żeby porozmawiać o tym szerzej. Na razie kadra meczowa jest jaka jest. Nikt nie odchodzi na razie do soboty, także na razie Lech Poznań, a potem pozostałe tematy.
Czyli na konferencji po meczu już nam trener więcej powie.
Nie mogę tego obiecać.
Okej, a czy jak się trener zapatruje na sprawę Pedro Henrique? No bo wiadomo, że to jest zawodnik, który jest w obecnej dyspozycji tak rozchwytywany, że będzie ciężko go utrzymać zimą. Czy my też powinniśmy się nastawiać na to, że ten mecz z Lechem będzie jego ostatnim występem w Radomiaku, czy macie jakieś rozmowy, ustalenia, że może to się uda przedłużyć jeszcze o kilka miesięcy?
<clears throat> Nie mam takiej wiedzy jeszcze na temat odejścia Pedro Henrique. Natomiast mnie jako trenera cieszy to, że Pedro, to nie jest tajemnica, jest obserwowany przez wiele klubów, bo to świadczy o tym, że w Radomiaku mógł się rozwinąć, że swoją grą sprawił, że to zainteresowanie z całkiem niezłych klubów się pojawia i fajnie by było, gdybyśmy tak co okienko potrafili tak zawodnika w ten sposób wypromować, żeby jakieś dobre kluby zagraniczne po nich sięgały. Chciałbym bardzo oczywiście, żeby Pedro był naszym zawodnikiem, ale też jakby jeżeli będzie dobra propozycja, no to też będę to rozumiał, że Pedro zostanie sprzedany. Mamy w kadrze Roszę, mamy Okoniewskiego, pewnie jeszcze o kimś będziemy myśleli, także no, to jest sytuacja dla nas win-win. Jesteśmy na to gotowi.
Coś jeszcze?
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękujemy za udział w konferencji i do zobaczenia na stadionie. Dziękuję.
Radomiakowi kibicuje esuperfood.pl. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.